Hej, cześć, siemanko, z tej strony Adaś i witam was w drugim odcinku na moim kanale i drugim odcinku z naszej serii Clash Royale. Yy, pod tamtym odcinkiem wbiliście dwie łapki w górę, za co bardzo wam dziękuję. Teraz mamy free chesta. Yy, i w tym odcinku będą dwie łapki. Jeżeli dwie y, walki. Jeżeli dobijecie w tym odcinku trzy łapki, no to będą na, w następnym trzy y, mm, walki. Mm, też chciałbym wam pokazać, kogo bym chciał, na przykład tego, tego, ale ja na razie jeszcze nie mam tych y, właśnie tych potworków. I też chciałem wam powiedzieć, że mm, najbardziej dziękuję Loganowi oczywiście, bo to jest mój super, hiper, super przyjaciel. I Logan napisał komentarz, że jest super i bardzo dziękuję z tego powodu wszystkim i mam nadzieję, że jeżeli obejrzycie ten filmik i wam się spodoba, no to prześlijcie swoim kuzynom, kolegom i kim tam jeszcze chcecie. A tymczasem Walkiria pokonała Prince'a. I wiecie co, nie wiem, czy Walkirii nie dać do wyjściowego składziku, bo naprawdę jak widzę, jak ona walczy, no to bardzo, bardzo dobra jest. Aha, coś mi laguje. Bardzo, bardzo fajnie. W ogóle dajcie znać, czy wam też tak laguje, czy tylko mi. Bo ja na przykład nie mam zbyt długo Clash Royale, a mi laguje czasami jak nie wiem co, nie? Raz to mi tak zlagowało, że normalnie miałem przyspieszenie tak, że nie wiedziałem, o co chodzi. Teraz właśnie muszkieterka przyszła, do, weszła do gry. Jakbym mógł tak powiedzieć w ogóle, bo grać to gra. I powiem wam, że ten typcio nie jest zbyt jakiś mega dobry. Barbariansy powinny załatwić sprawę. Teraz damy Prince'a, bo jak każdy wie, Prince jest bardzo szybki.
Mega super hiper odcinki zawsze są u mnie. Mimo że nagrałem je tylko dwa. I oczywiście u Logana. Pozdrawiam Logana. <sighs> I właśnie, właśnie o tym mówiłem. Mówię właśnie, że każdemu praktycznie mówię z moich przyjaciół, że tak jest, że zawsze jeżeli wygrywasz całą walkę, to później przegrywasz tą walkę. No właśnie, i niski poziom baterii jeszcze mam. W ogóle typ mnie tak zjechał, że to jest, nie wiem co powiedzieć aż. <sighs> Wiecie co, chyba sobie lekko podrasuję skład. Zamiast tego gigant szkieletona bym dał na przykład balona. Hmm. A dam balona. I teraz gramy drugą bitwę i ostatnią w tym odcinku. Jeżeli, jeżeli tak jak już mówiłem, wbijecie tyle mm, trzy lajki, no to będą trzy nas-, w następnym odcinku y, walki. Jak mnie zjechał typ. Tak mnie zjechał, że chyba pójdę naprawdę tą stroną. Bo jestem ciekaw, czy naprawdę ten typ ma szósty level, czy na przykład dziewiąty, bo wiem, że są ludzie, co hakują, tak? I według mnie to jest niesprawiedliwe. I chyba damy radę ileś bomb nawet rzucić. I teraz o wiele gorzej nam pójdzie. Mm. Dobra. I też zapraszam was na moje musicali. Ja się tam nazywam Addiniek, yy, Addiniek dwa tysiące siedem. Yy, mam już tam bardzo dużo fanów. Prawie sto dziewięćdziesiąt zaraz będzie. No właśnie. I jeżeli też byście chcieli jakiś odcinek na przykład z FIFA lub z G T A, no to piszcie w komentarzu. A ja teraz tylko czekam na moją bombę. Na moją tajną broń. Została minuta.
Już. Jest. Wygrałem. Jedna walka w tym odcinku została wygrana. Yy... Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.